Halo, halo, dzień dobry! <laughs> Z pozdrowieniami dla Micha z Czterech Kółek. Pisaliście w komentarzach, że macie wrażenie, że oglądacie Micha. Nie, no nie jestem Michu, jestem Jasiu. Witam Was na kanale PodanoJasiowi. Takie nietypowe rozpoczęcie filmu. Tak mi się skojarzyło, bo już naprawdę nie pierwszy raz słyszę, że jestem podobny do Micha. No może gdzieś tutaj coś, coś w ten deseń. No, pozostawiam waszej ocenie. Słuchajcie, znajduję się w Poznaniu. Zmierzam na ulicę Dąbrowskiego sto piętnaście do lokalu Gruziński Dom. Dostałem informację w komentarzu. W ogóle dziękuję bardzo za tą polecajkę, bo w tym komentarzu były dwie polecajki. Oprócz właśnie tego lokalu Gruziński Dom jeszcze pewno spaghetti. I bardzo mnie te dwa miejsca bardzo mnie zaciekawiły, więc zamierzam się do nich wybrać. A do pierwszego lokalu z tej polecajki właśnie się udałem i stoję przed nim. Tak się prezentuje. No jest ogródek, można by teoretycznie usiąść sobie na, na ogródku, ale słuchajcie, no to jest przy samej drodze. I tutaj jest tak głośno, tak gwarno, tak po prostu grubo. Miejmy nadzieję, że w środku nie będzie głośnej muzyki, bo ani tu, ani tu nie ma warunków po prostu do nagrywania. Do zjedzenia jak najbardziej ok, spoko, no ale w poprzednim filmie niestety u Grochowej była bardzo głośna muzyka. Ja, uwierzcie mi, nie słyszałem tą muzykę, ale byłem święcie przekonany, że ten mikrofon, który tutaj mam, poradzi sobie z tym i nie będzie takiego dramatu. Ale był taki jakiś pogłos, takie echo, takie dudnienie i nie byłem w stanie tego zniwelować już na samym materiale podczas montażu. Tak to wygląda. Gruziński Dom. Słuchajcie, nigdy nie miałem styczności z gruzińską kuchnią, nigdy jeszcze nic takiego tutaj nie jadłem, w żadnym lokalu gruzińskim nie byłem, jest to moja pierwsza styczność z tymi daniami. Zobaczmy, co mnie tutaj czeka. Jestem już na miejscu, słuchajcie, mam przed sobą całe menu, jest tego dosyć dużo. Nie będę Was zanudzał, co wybieram z menu, po prostu zaraz zobaczycie, co zamówiłem. Na pewno pięknie pachnie tutaj w lokalu, tak słodko, bo zobaczcie, co tutaj jest w tych lodówkach. Tu mamy pełno jakichś różnych ciast, miodownik, tutaj jeszcze coś, tam jakiś Napoleon, ale tutaj mamy więcej takich pyszności od croissanta. Tutaj są też kolejne haczapuri z serem, z fasolą, serem, pomidorem i bazylią. Tutaj mamy jeszcze kolejne rzeczy takie, tu są jakieś chlebki. No tego tutaj jest dużo i uwierzcie mi, pachnie mega słodko. Tutaj mam paragon, ale paragon pokażę Wam później, ile za to wszystko zapłaciłem, bo jest całkiem bardzo przyjemnie za tyle dań, które wziąłem dzisiaj. Postarałem się wybrać takie najbardziej tutaj tradycyjne, popularne dania. No naprawdę nie wiem, bo to jest serio, uwierzcie mi, pierwsza moja styczność z daniami kuchni gruzińskiej. Nigdy tego nie jadłem, ale mogę Wam powiedzieć o jednej cenie, która już mnie zaskoczyła bardzo pozytywnie. Mimo że dalej jestem zwolennikiem wody w karafce filtrowanej za darmo, można butelkę wody półlitrowej dostać za trzy złote.
Można. No i słuchajcie, od razu Wam jeszcze powiem, bo gdzieś tam te gruzińskie smaki w Poznaniu są i to nie jeden lokal z kuchnią gruzińską. Natomiast ten lokal zaciekawił mnie tym, że dostałem go z Waszego polecenia w komentarzach. Lokal oceniony jest na cztery przecinek dziewięć gwiazdki na sto osiemnaście opinii, oczywiście w dniu nagrywania. Gruziński dom, opinie mamy od najnowszych. O, patrz tej, pierwsza i od razu jedna gwiazdka. Co my tu mamy? Co tu się wydarzyło? Czekaliśmy zamówienie około czterdzieści minut. Dobra, słuchajcie, jest dwunasta dwadzieścia dziewięć. Będąc jedynymi gośćmi w lokalu, chinkali z mięsem było ohydne. Nie wiem, czy można powiedzieć, że to mięso, raczej jakaś dziwna masa. Błonkami i przyprawami. Cały farsz był kwaśny, smakował jakby był zepsuty i nieświeży. Samo ciasto dobre, ogólnie wrażenia średnie. Bardzo mnie dziwi cała masa zachwycających komentarzy. Jeśli tak, to ohydnie smakuje gruzińskie jedzenie, to chyba już nie będę więcej próbować. To jest jakaś naprawdę świeża opinia wczoraj. Później mamy piąteczkę, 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 piąteczkę i tutaj raczej będą same piątki. Zobaczmy jeszcze. No są tylko trzy na jedną gwiazdkę, a reszta to są same piątki. Nie ma co się sugerować. Wydamy swoją opinię na temat tego jedzenia tutaj. No dobra, właśnie się dowiedziałem o jednej rzeczy, ponieważ ogólnie w kuchni gruzińskiej jest taki temat, że oni bardzo lubią się z kolendrą. A ja natomiast należę do grupy osób, które kolendry nie tolerują. Dajcie znać w komentarzach, kto z Was jest po mojej stronie, tej niekolendrowej. I to nie jest dlatego, że mam jakieś widzimisię, bo już kiedyś zostało to tłumaczone, także proszę mi tutaj nie insynuować, że bezczeszczę kuchnię, bo powinienem jeść z kolendrą. Nie, ja po prostu nie toleruję moje enzymy, które powodują, najprawdopodobniej to chyba w ślinie jest gdzieś, że ja odczuwam kolendrę jak tarte mydło. I to nie jest moja wina. Po prostu mój organizm w ten sposób działa i osoby, które nie lubią i nie tolerują kolendry, mają dokładnie te same odczucia. A ci z Was, którzy kolendrę możecie jeść i lubicie ją jeść, ona Wam w ten sposób nie smakuje i całkowicie się nie dziwię, że Wam może smakować. Tylko postawcie się w sytuacji tych, co mają zepsute kubki smakowe i odbierają kolendrę jak mydło, bo ja naprawdę jestem na nią wyczulony. Aha, no i właśnie, okazało się, że w jednym z tych dań, bo wiadomo, tam gdzie można posypać, pani powiedziała, że mi nie posypie kolendrą, ale jedno danie w farszu ma odrobinę kolendry. No i jest test, czy ja to przełknę. Na stolikach znajdują się jeszcze kody Q R i tu po wejściu mamy menu, Q R menu i zobaczcie, tu można wszystko sobie posprawdzać. Łe, fajnie. Nie jest to nic odkrywczego, ale jak najbardziej oczywiście podeślę Wam tutaj, zrobię Wam screena tego kodu Q R, może Wam się przyda. No czekamy już dobre piętnaście minut, nie powiem, głodny jestem. Doszły do mnie właśnie dwie pozycje, a dopiero co powiedziałem, że piętnaście minut czekałem i od razu w tym momencie pani wyłoniła się z narożnika. Zupa czarcho, czarczo, czarczo. Tak się prezentuje. Jest to gruzińska zupa z wołowiną. Aromatyczna, pikantna zupa na bazie wołowiny z czosnkiem, kolendrą i tradycyjnymi gruzińskimi przyprawami, rozgrzewająca intensywno. Klasyk kuchni gruzińskiej. No zobaczmy to. O, duże kawałki mięsa. No i ten cały gęsty wywar. Bardzo aromatyczna zupa, ale delikatna. Nazwałbym ją bardzo mocno warzywną, mimo że tu jest dużo mięsa. Na pewno mogę powiedzieć, że jest to ciepła, rozgrzewająca zupa. Do tej zupki jeszcze dostałem ten chlebek taki. Smaczny, świeży chlebek, ale nie odstający niczym Nadzwyczajnym w tych smakach od naszego polskiego pieczywa. Idealnie do tego by jakieś masełko wjechało. Wcale nie jest ostra, ale czuć tu takie klimaty nie nasze. To mięso tutaj bardzo mocno zaczyna się wybijać po czasie. Musiałem sobie jeszcze raz sprawdzić. Aromatyczna zupa z wołowiną, ryżem, czosnkiem, kolendrą i przyprawami klasyki kuchni gruzińskiej. I powiem tak, ryżu jest jak na lekarstwo. Bardziej powiedział, praktycznie go tutaj nie ma. Natomiast samej wołowiny jest tutaj bardzo dużo. Czosnku i kolendry, no ja przynajmniej kolendry nie wyczuwam. Czosnku też nie. Warzywno-mięsny wywar, ale bardzo dobry, jak najbardziej. Następnym daniem jest bakłażan nadziewany pastą orzechową. Tak się to prezentuje. On oczywiście powinien zostać jeszcze posypany tutaj świeżą natką kolendry. No to jedziemy z tym bakłażanem z farszem orzechowym. W ogóle tutaj widzę posypane granatem, to jest również. Wygląda jak pasztet. Gorzkie. Tutaj najbardziej ta posypka z wierzchu jest taka orzechowa, bo to są po prostu starte mielone mm, orzechy włoskie. Natomiast sama ta przystawka w mojej ocenie jest po prostu trochę gorzka i do mnie nie przemawia. To nie jest mój smak. Może po czasie trochę zyskuje na walorach smakowych, ale faktycznie tutaj głównie są orzechy. Nie mówię, że jest niedobre. Natomiast niestety troszkę za gorzkie, nie mój klimat, nie moje kubki smakowe. Jedziemy dalej. Mam małą wersję kubdari. Mianowicie jest to placek wypełniony mięsem wieprzowym, wymielonym, czosnkiem, cebulą i przyprawami. No to raczej powinno się jeść ręką. Mmm, ciepłe. O, o, które jest bardzo ciepłe, nie chcę sobie paluchów poparzyć. To jest naprawdę smaczne. Fajne ciasto, takie trochę w stylu francuskiego ciasta. Bardzo dobry ten farsz mięsny, jest ultra mięsny w środku. Ej, no mega mi smakuje. Wyczuwam tu trochę anyżu, ale to jest naprawdę fajne. Super mi to smakuje. I to jest w tej wersji małej jeszcze. Bardzo dobre. Tej, no ja bym się mógł tym zajadać jak... Mm. No i jedziemy z kolejną pozycją i to nie jeszcze ostatnia, bo jeszcze jedna pozycja na mnie czeka. Dostałem takie oto haczapuri, czyli taki chlebek z tego samego ciasta, co przed chwilą to kubdari. Tutaj mamy farsz serowy i jajeczko, które sobie tutaj w środku pływa. Powinno się chyba to tutaj urwać, kawałek, i spróbować to zamoczyć w tym. O, to jest bomba serowa. Mm, to żółtko tutaj fajnie robi robotę. Wiecie, czym bym to porównał? Ja bym to porównał do śniadania. No bo jest tutaj chlebek, żółtko, ten ser. No smakuje mi to po prostu jak idealne danie na śniadanie. Zobaczcie to, jak to się roz... O kurde. Nie chcę wiedzieć, ile to jest kalorii. Zobaczcie to. To haczapuri jest po prostu naprawdę bardzo dobre, strasznie sycące, strasznie tłuste przez ten ser. No i samą specyfikę ciasta, które mm, też jest stosunkowo tłuste, ale ja jedynie dodałbym tu trochę więcej tego żółtka. Tak jest, dwa żółtka by się tutaj przydały w środku. Super to jest. No i dostałem przed chwilą prezent tutaj od Państwa z lokalu. Słodycz, ale to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze jedna rzecz na mnie czeka. Tak się prezentuje, ale to pachnie. Wygląda jak taka rolada, trochę jak makowiec.
Orzechowy. Orzechowy makowiec. To jest taki, taka rolada zwijana z masą orzechową, miodową, bardzo słodką. I wam powiem, że to jest takie danie, taki słodycz, takie ciasto idealne na Wielkanoc. No to są takie klimaty wielkanocne. Pasowałoby mi to na święta wielkanocne w zupełności. Jak na razie jest tylko jedna pozycja, która mi nie podpasowała, a cała reszta. A to na podsumowaniu będę gadał. Czekamy jeszcze za jednym daniem. To ciasto nazywało się kada, bo zapomniałem, jak klocki kada. Są takie klocki podrobalego. Kada, o, tak sobie skojarzę. No i mamy ostatnią pozycję i nieźle paruje. To są te pierożki. Tak się prezentują. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pierożków. I już widzę, że są gorące, ultra ciepłe. No zapach taki naprawdę ciasta pierożkowego, gotowanego. Fajny lubię, bo ja bardzo lubię pierogi. Boję się, że ja tego nie dotknę. No właśnie. Ej, nie mogę. Uuu. Ej nie, to musi ostygnąć, bo ja się poparzę.
One hour later.
Trochę ostygło, miejmy nadzieję, że teraz się nie poparzę. O, no, teraz będzie. Jedziemy. Fajny taki wywarek rosołek w środku. I teraz główne pytanie. Czy ja to zjem? No niestety. Bardzo delikatnie mimo wszystko, ale ja już podświadomie po prostu wiem, że no tutaj w tym farszu jest odrobina kolendry. Mm, da radę mi, mimo wszystko jestem w stanie to zjeść. No dam temu jeszcze szansę. Mimo tej odrobiny kolendry w środku, jest to naprawdę smaczne. To ciasto jest super. Dla miłośników pierogów to jest bardzo dobre. No nie, no mimo tej kolendry to jest smaczne. Na tym jednym pierożku muszę zaprzestać, bo popróbowałem i już jestem full. Zabrane na wynos. Tego wszystkiego było bardzo, bardzo, bardzo dużo. I zaraz sobie na szybko porozmawiamy, co z czym i jak. Kilka dań zostało przeze mnie przetestowanych. Bakłażan, który był na samym początku, najmniej mi podpasował. Całkowicie nie moje kubki smakowe, lekko gorzkie klimaty. No nie dla mnie, po prostu nie dla mnie. Lubię orzechy, ale to nie było dla mnie. Następnym krokiem były to ciasto z mięsem w środku. Bardzo dobre, super moje smaki. Zupka bardzo delikatna, ale nic nadzwyczajnego. Haczapuri, czyli ten ser zapiekany z tym jajeczkiem, naprawdę bardzo dobre, ale to wszystko jak na razie, mówimy, jest bardzo, bardzo tłuste i kaloryczne. To to jest po prostu naprawdę... No ja bym do tego haczapuri na przykład dodał jeszcze jedno żółtko, bo to żółtko tam dawało takiego... zmieniało trochę tych smaków, bo tego sera tam jest dużo. Ale było to bardzo smaczne. Następnie dostałem jeszcze ciasto, prezent, ten taki, nazwijmy to makowiec.
Orzechowy. Bardzo dobre ciasto, super słodkie, całkowicie mój gust, całkowicie moje klimaty. I na końcu pierożki były bardzo dobre. Super ciasto, fajny ten wywar w środku, który tak się wypija po prostu. Natomiast tu w środku była kolendra, za którą ja osobiście nie przypadam, a w przypadku tego farszu tej kolendry nie da się pozbyć, no bo jest w farszu. Mimo to byłem w stanie tego pierożka zjeść, ale jest wyczuwalny. Mimo wszystko ta kolendra jest tam wyczuwalna, była dla mnie do przejedzenia. Także ogólne wrażenia, ja jestem z kuchni gruzińskiej bardzo zadowolony. Smakują mi te, te smaki mi pasują. Nie wszystkie oczywiście, bo bakłażan to, to nie, ale mi to pasuje, mi to smakuje. Teraz najważniejsze, ile ja za to wszystko zapłaciłem, bo ceny. Haczapuri kosztowało trzydzieści złotych, bakłażan kosztował dwadzieścia złotych, chinkali z mięsem kosztowało trzydzieści pięć złotych, zupa harczo kosztowała dwadzieścia pięć złotych, woda trzy złote i haczapuri wypiek piętnaście złotych. Łącznie za wszystko zapłaciłem sto dwadzieścia osiem złotych. Ja uważam, że to są bardzo spoko i normalne ceny. Jesteście w stanie tutaj się najeść za małe pieniądze, bo naprawdę to haczapuri, jak sobie weźmiecie ten, ten taki chlebek z tym serem w środku, to w zupełności wam wystarczy. Nic więcej wam nie potrzeba. Woda tania, trzy złote, śmiech. Dziękuję wam bardzo, dziękuję za tę polecajkę, bo fajne miejsce. Jest to co prawda moja pierwsza styczność z kuchnią gruzińską, więc nie mam porównania, ale w mojej ocenie smakowało mi i teraz trzeba po prostu potestować inne, bo w końcu będę miał jakiś punkt odniesienia, a zawsze musi być ten pierwszy raz. I w gruzińskim domu był mój pierwszy raz z tą kuchnią. Dziękuję wam bardzo, zostawiajcie łapy w górę, wbijajcie na PodanoJasiowi, podsyłajcie pomysły, co byście chcieli, żebym dla was kolejnego przetestował i dla was kolejnego sprawdził. Halo, halo, dzień dobry! Nie, to było na początku, <laughs> skończmy już z tym. Ale mimo to pozdrowienia dla Micha z czterech kółek. Wszystkiego dobrego. To byłem ja, czyli Jasiu.